Nasze przedszkole Słoneczna Jedynka działa już od 6 lat. Od tego czasu działa zarówno przedszkole, jak i żłobek. Naszym priorytetem jest harmonijny rozwój, uwzględnienie indywidualnych potrzeb naszych dzieci. Z roku na rok staramy się, aby dostosować poziom edukacyjny do zmieniającego się prawa. Naszym atutem jest własna kuchnia dostosowana do wymagań dzieci. Szkolimy się, aby jeszcze lepiej wspierać rodziców w procesie wychowania dzieci.